Witajcie w sobotę wielkanocną. Zobaczcie, tutaj jest wstęp do torta. My dzisiaj idziemy na 30. urodziny naszej koleżanki, które co prawda wypadają w poniedziałek, no ale wiecie, poniedziałek to już jest święto, więc dzisiaj świętujemy jej urodziny. O, dzisiaj robiłyśmy jej, dobra, pokażę się może, dzień dobry. Jezus, przepraszam, tak na szybko tutaj się ustawię. Ja w ogóle wróciłam z pracy, robiłam dzisiaj sobie te sobotnie nadgodziny i robiłyśmy miejsce, w którym ona siedzi zawsze w kantynie. Robiłyśmy dzisiaj takimi ozdobnymi, wiecie, tak jak się robi na urodziny, girlandy, nie było co prawda balonów, ale trzydziestki najróżniejsze, bo to 30. urodziny, także my dzisiaj robiłyśmy przy okazji sprzątania. Po sprzątaniu wszystkiego przygotowywałyśmy jej miejsce tam, gdzie ona siedzi, pod urodziny. I ten tort tutaj, ten wstęp do torta też jest dla niej. Dzisiaj właśnie na te urodziny jedziemy. Na razie sprzątamy przed świętami. Będziemy piec mięcho, ale przede wszystkim będziemy robić torta. Biszkopt, tak jak widzicie, jest już upieczony. Krystian pojechał właśnie po śmietanę. Zapomnieliśmy śmietany 30 do ubicia kremu. Będziemy robić krem z bitej śmietany i mascarpone. Także mam nadzieję, że uda mi się Wam to wszystko przekazać. Może być trochę głośno w tle, bo Ania odkurza, a ja, słuchajcie, z miotełką po prostu ścieram kurze, ale chcę Wam powiedzieć, że ruchy w interesie jakimś moim życiowym są. Dzień dobry. Najedzone. Najedzone i czekają na to, żeby je ktoś wypuścił, ale nie ma chętnych, bo sprzątamy, więc nie ma wypuszczania. W każdym razie ruch w interesie moim życiowym jest taki. Boże, gdzie Was tu postawić? Dobra, postawię tak, żeby było widać dobrze moją facjatę. W każdym razie, słuchajcie, we wtorek idziemy oglądać mieszkanie, a właściwie dom z ogrodem. Także jest duża szansa, że coś się uda. A w środę mamy drugi taki appointment w kwestii wynajęcia innego domu. Także są ruchy w interesie. Jeden to jest chyba parter domu z ogrodem, a drugi to jest cały dom. I mniej więcej podobne cenowo w granicach 1000 euro, także trzymajcie kciuki. W jednym i w drugim domu można mieć pieski, więc już nawet nie muszę zadawać takiego pytania. Mam już podrukowane wszystkie dokumenty, wszystkie swoje wyciągi z pracy i moje dochody, słuchajcie, są wystarczające do tego, żeby samodzielnie wynająć dom. Także wow, wow. Na kosmetykach, także jeżeli jesteście krzywo, to bardzo przepraszam, ale chwilowo nie będzie lepiej, bo stoicie w koszyczku na kosmetyki. Patrzę tylko, czy tam się nagrywa. Czekajcie sekundkę. Dobra, nagrywa się.
Chałupka posprzątana. My się szykujemy na urodziny. Ja w ogóle dzisiaj wyglądam, jakby mnie krówka z naprzeciwka wylizała, ale to dlatego, że zostawiłam sobie budzik dzisiaj później, na za 26, bo normalnie wstaję 5:08, mam budzik ustawiony i tak wstaję. I dzisiaj sobie nastawiłam budzik na 5:40, wyłączyłam go i dopiero obudził mnie Krystian o 6, tam 5 chyba, jak zaczął się motać w kuchni. I mówię, matko, ale wiecie, jedyne, czego ja nie muszę zrobić na 100%, to fryzury, ponieważ ja fryzury generalnie żadnej nie robię. Wiążę włosy i wychodzę. Tyle, że zawsze jakoś tak lepiej mi to wiązanie wychodzi, a teraz no, kompletnie nie było czasu, więc ani prostownicy, ani nic, tylko po prostu ulis, taki wiecie, jak przez krówkę i do tego wygładziłam sobie włosy tym żelem w sprayu, tym od Ani i jakoś to poszło, więc wiecie, do sprzątania pralni lepsza fryzura nie jest potrzebna. I teraz to się śmieję, że teraz tylko wezmę gąbkę, kurz, zetrę z siebie i mogę iść na urodziny, bo wiecie, to są takie urodziny takie rodzinne, tam żadnej imprezy nie wiadomo jakiej nie będzie, więc ja nie będę tutaj myła głowy ani nic, tylko po prostu się przeczyszczę troszkę. Ubiorę się jakoś i pójdziemy, ale powiem Wam, że pogoda dzisiaj jest śliczna, jest chłodno, bo jest jakieś 13-14 stopni, no wy w Polsce mieliście wczoraj 27,5, także w ogóle nie ma o czym mówić. My tu dzisiaj mamy tylko te 12 czy 13, ale trzeba się cieszyć, bo słońce świeci, a od 2 dni czy 3 padało non-stop, więc najpierw była susza, potem była ulewa, także teraz jest ok. Chciałam Wam pokazać coś, do czego się przekonałam ostatnio. Ania sobie kupiła. Ja zawsze mi się wydawało, że to jest mocno przereklamowane, że wiecie, dziewczyny pokazują na filmach, że to tylko współpraca. Ja głupia tak pomyślałam. <clears throat> Wiecie, samej zdarzało mi się pokazywać Wam w filmach różne rzeczy i moja opinia zawsze była szczera, a nie wiem dlaczego wydawało mi się, że jak ktoś pokazuje i ma za to pieniądze, to na pewno do końca szczery nie jest. Muszę zweryfikować swój pogląd na pewne rzeczy, ale kupiła Ania i ja sobie spróbowałam. Najpierw wydawało mi się, że to jest do niczego, dlatego że w momencie, w którym brałam to na rękę, wam coś pokażę. Taką małą ilość, to się w ogóle nie pieni. I mówię sobie, Boże, do niczego. A okazuje się, że trzeba to zemulgować z wodą. Ja tu mam minimalną część tego żelu myjącego.
Dopiero jak się to zemulguje z wodą, to się zaczyna pięknie pienić. I jak to pięknie wygląda skóra potem, to szok. Słuchajcie, jak to CeraVe, no to jest to żel z ceramidami. Żel czy krem, bo miałyśmy również z Anią krem CeraVe nawilżający, naprawdę świetny, taki podstawowy, jak ten nawilżający żółty z Basic Lab, mniej więcej podobny. I cena nie jakoś strasznie duża i naprawdę świetnie skóra się potem zachowywała. To jest drogie, ale to jest tak niesamowicie wydajne. My myjemy tym twarz obie codziennie rano i wieczorem. To jest 473 ml, jest ta mniejsza pojemność, ale ona się zdecydowanie finansowo nie opłaca. One są jeszcze w niebieskiej wersji chyba i w turkusowej, granatowej jakoś, tak? A to jest taki nawilżający dla skóry normalnej do przetłuszczającej się, nieperfumowany. I no i oczywiście jak to CeraVe z ceramidami. I naprawdę mam wrażenie, że po tych kremach i tym żelu z CeraVe ta skóra jest taka grubsza, wiecie, taka pełniejsza, taka napuszona, tak jak rzeczywiście jakby te ceramidy wnikające w skórę budowały nam to rusztowanie. No bo generalnie zadaniem ceramidów jest <laughs> gdyby takie wzmocnienie tego rusztowania dla skóry w środku i takie te dziurki, które w rusztowaniu powstają, ceramidy wypełniają i ta skóra jest jak gdyby taka gęstsza, tak to, przynajmniej tak dla oka to wygląda. Także ja tym jestem zachwycona. Ja nawet nie wiem, ile to kosztowało, bo to Ania kupowała i ja tylko jestem takim, wiecie, użytkownikiem troszeczkę. Pięknie się pieni po zmieszaniu z wodą. Świetnie myje twarz, jest niesamowicie delikatne, czysta przyjemność z używania. No i tak jak mówię, używamy drugi miesiąc i tyle gdzieś zużyłyśmy, także może i to jest drogie, natomiast wydajne jest bardzo, ale to bardzo. Polecam z całego serca. Nie mogę Wam pokazać tego kremu, bo chyba nam się już skończył, ale poczekajcie. Może Ania wyniosła do siebie, bo ja to okazjonalnie tylko używałam. Zwykle używam swoich rzeczy, ale nie. Ania nie wyniosła do sypialni, nie ma. Nie ma, widocznie zużyła już. To jest taki krem w tubeczce, ale niesamowicie wygodny. Tak. I zobaczcie, jak jest pięknie za oknem. Widać kawałek mojej fury. O, fura Ani. W każdym razie pogoda idealna, żeby wyjść do ludzi. Zobaczcie, jak ładnie. Taki miniaturowy storczyk tutaj jest na parapecie. Krystian ma chyba kilkanaście tych storczyków. One przepięknie mu tutaj kwitną.
Ten jest właśnie uratowany chyba od kogoś, ktoś go chciał wyrzucić i on go wziął i hoduje po swojemu i zobaczcie, prześliczne ma te kwiateczki. Kwitnie teraz też o ten. Wszystkie są w spadku po kimś. Także jako hodowca storczyków Krystian świetnie się sprawdza. Zresztą jego kwiaty lubią, także wiecie. Dobra, ja będę się pomału szykować do wyjścia. No i zobaczymy się później. Może uda się coś tam nakręcić na grillu. Życzeń Wam jeszcze nie składam. Życzenia będę Wam składać na samym końcu tego filmu. Mam nadzieję, że uda mi się wreszcie go zmontować w nocy i... Znaczy uda mi się go wieczorem zmontować, że w nocy się wgra w tym fantastycznym internecie tutaj i że będzie na niedzielny, świąteczny poranek. Także ja uderzam do łazienki. O, jeszcze muszę Wam pokazać. Ania ma takie piękne perfumy w pięknym opakowaniu arabskie. To jest jakiś prezent, który dostała właśnie i jeszcze ich nie testowałam. Tu są jedne, słuchajcie, a tu są drugie. To jest Lattafa Ametyst i te drugie to jakaś Lattafa Kamrah. Ja nie jestem znawczynią perfum, ale bardzo chętnie bym przetestowała. Także zapytam Anię, czy mogę to powyciągać i może sobie przetestujemy. Bo takich to nawet jeszcze nie wąchałam, ale zobaczcie, jakie butelczyna jest przepiękna i to w ogóle jeszcze z takim bokiem lusterkowym, także one się pięknie tutaj odbijają. No luksus, proszę Państwa, luksus.
Daj jubilatka, dawaj tego torta, dawaj literki. Ale trzeba podpalić świeczuszki.
Ale bez tej tacki, co nie?
No nie no, bez tej tacki, czekaj.
On jeździ sam.
O, ty podnieś, a ja wyciągnę.
Aha, tu
Masz świeczuchy?
Czekaj, tak? Czy tutaj?
Wielkie emocje, proszę Państwa. Trzylatek na razie. Właściwie to trzylatka. <laughs>
Zero latek!
Dawaj to zerolatek. Ale Krystian trafił, zobacz, ty masz srebrne świeczki, a tutaj są srebrne perełki na torcie. Różowe, niebieskie i takie perłowe.
Tak, Dałem perełki w nasze perełki, nie?
Jest! 30! Proszę bardzo, tutaj dawać świeczuszki, ten światełko. Chodziło mi bardziej o to światełko na torcie. <laughs>